Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, od wczoraj w przestrzeni publicznej krążą informacje o istnieniu koronawirusa, a właściwie jego ogniska na terenie gminy Kietrz. Uważam, że jestem winna Państwu informacje w tej sprawie. Informacje, które chcę przekazać, nie są szczególnie pozytywne, ale nie zawsze rzecz w tym, żeby mówić o rzeczach miłych. Najczęściej chodzi nam jednak o to, aby jednak oddać rzeczywistość. Tak, potwierdzam te informacje. Mamy koronawirusa na terenie naszej gminy. Mamy 21 zakażeń. Dotyczą one Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Raciborskiej, prowadzonego przez siostry Franciszkanki Misjonarki Maryi. 19 z tych zakażeń dotyczy mieszkanek tegoż domu, 2 zakażenia dotyczą pracowników świeckich zatrudnionych w DPS-ie przy ulicy Raciborskiej. Z informacji, które udało mi się pozyskać od pani dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Głubczycach oraz od siostry dyrektor DPS-u przy ulicy Raciborskiej wynika, że na tę chwilę, a właściwie na wczoraj, bo są to informacje z wczoraj, wszystkie zakażone osoby czują się dobrze i właściwie przechodzą, jak na tę chwilę, tak jak powiedziałam, przechodzą to zakażenie prawie bezobjawowo. Jaki będzie rozwój sytuacji, trudno stwierdzić, jakkolwiek na pewno wszyscy i Państwo i ja życzymy, żeby przebieg był tak łagodny, jaki jest w tej chwili. Drodzy Państwo, ja jestem w stałym kontakcie z Sanepidem Głubczyckim, w stałym kontakcie z siostrą dyrektor. Jeśli będzie potrzebna jakaś pomoc, a będzie ona wymagała od nas zaangażowania, wówczas będę Państwa o to zaangażowanie prosić. Wczoraj już siostra dyrektor deklarowała, czego DPS potrzebuje. No niektórych z tych próśb my nie jesteśmy w stanie zrealizować, ponieważ są to prośby dotyczące na przykład uzupełnienia osób, które by Pomagały, tak, pracowników. Więc tutaj przekierowałam tę prośbę do pana starosty Głubczyckiego, pana Piotra Soczyńskiego. On natychmiast sprawą się zajął, obiecał, że będzie rozmawiał z panem wojewodą. Być może już się to stało, bo sytuacja jest tutaj bardzo, bardzo dynamiczna. Siostra dyrektor wspomniała także o potrzebach związanych ze środkami ochrony osobistej. I jeśli siostra będzie sobie życzyła, to my będziemy się starali, my mam na myśli radnych, sołtysów, pracowników Urzędu Miejskiego, będziemy się starali jakoś logistycznie zorganizować taką zbiórkę wśród naszych mieszkańców, ale tak jak mówię, wtedy, kiedy otrzymam taką jednoznaczną deklarację ze strony siostry dyrektor, że życzy sobie takiej pomocy i na pewno wówczas takiej pomocy będziemy się starali udzielić, a znając państwa, mieszkańców gminy Kietrz, zaangażowanie w tego typu przedsięwzięcia, jestem przekonana, że przy pomocy państwa, bez was się to nie uda, będziemy mogli naszemu domowi pomocy społecznej pomóc. Proszę Państwa, z rozmowy z panią dyrektor Sanepidu Głubczyckiego wynika, że w DPS-ie przy ulicy Raciborskiej zachowane były wszystkie obowiązujące procedury. Był reżim sanitarny zachowany z należytą starannością. Mimo to nie udało się uniknąć zakażenia. Niech ta sytuacja będzie też dla nas rodzajem nauki. Nie rozprężajmy się, nie czujmy się bezpieczni. Tego wirusa nie widać, ale on naprawdę jest. Dlatego jeśli tylko możemy, uważajmy, ograniczmy nasze wychodzenie z domu, ograniczmy odwiedziny osób młodszych czy dzieci u dziadków, u sąsiadów, którzy są starsi albo są obarczeni jakimiś dodatkowymi chorobami. To, że nasza gmina, a właściwie nawet nasz powiat, był dotąd dość łagodnie traktowany przez tę podstępną chorobę, nie znaczy, że jej nie ma. Bardzo Państwa proszę, uważajmy, zachowujmy przede wszystkim zdrowy rozsądek. Czasem lepiej przesadzić trochę z ostrożnością, niż tej ostrożności nie dochować. Tak jak powiedziałam, będę Państwa prosiła o pomoc, jeśli ona będzie potrzebna, a wszystkim zakażonym życzę dużo, dużo zdrowia, a nam wszystkim tego, żeby ten wirus się nie rozprzestrzenił. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym odbyła się 19. sesja Rady Powiatu w Głubczycach, której przedmiotem obrad było m.in. sprawozdanie z wykonania budżetu Powiatu Głubczyckiego za rok 2019. Wiąże się z tym konieczność omówienia tematu, a także udzielenia absolutorium zarządowi powiatu. Po szczegółowej analizie przez radnych oraz przez instytucje kontrolne, a także przez Komisję Rewizyjną Rady Powiatu, Rada podjęła decyzję o uchwaleniu i udzieleniu absolutorium Radzie Powiatu w Głubczycach. Chciałbym tutaj złożyć gratulacje staroście oraz całemu zarządowi za dobrą pracę. Budżet okazał się skrojony na naszą miarę, realny, dobrze przygotowany, dobrze wykonany i dobrze oceniony przez instytucje kontrolne.
Szanowni Państwo, dzisiaj na sesji zostało udzielone absolutorium zarządowi powiatu. Absolutorium udziela się za wykonanie budżetu, czyli za wykonanie planu, który na zarząd nakłada Rada Powiatu. To dzięki Radzie Powiatu, która dała nam ambitny plan, ale wykonalny, poradziliśmy sobie z budżetem, wykonaliśmy go z dobrym wynikiem. Dzisiejsza ocena potwierdza to. Dziękuję przy tej okazji wszystkim instytucjom, które w ramach samorządu powiatu realizują budżet, bo to również dzięki nim wykonanie tego budżetu stało się możliwe. Dziękuję pracownikom i wszystkim tym, którzy w budżecie powiatu mieli swój udział. Dziękuję zarządowi, radnym, życzę wszystkim pomyślności i przede wszystkim większych przychodów dla naszego samorządu, co spowoduje większe inwestycje w przyszłych latach.
Szanowni Państwo, w dniu wczorajszym odbyła się sesja absolutoryjna w Radzie Miejskiej w Głubczycach, na której mieliśmy udzielać absolutorium panu burmistrzowi Adamowi Krupie. Sesja była o godzinie 15. Było 20 radnych i po analizie wykonania budżetu za 2019 rok przez Radę Miejską, po długiej dyskusji, przeszliśmy do głosowania i 20 radnych, którzy byli na sesji Rady Miejskiej, 14 radnych poparło zatwierdzenie planu wykonania budżetu przez pana burmistrza za 2019 lat, udzielając absolutorium. 4 radnych było przeciw i 2 radnych wstrzymało się od głosu. Także udzieliliśmy wczoraj absolutorium burmistrzowi Głubczyc. Z ważnych tematów jeszcze na wczorajszej sesji były nagrody, które przydzieliliśmy młodzieży szkolnej, która dostała nagrody i stypendia za wyniki sportowe w naszej gminie. I tych dzieciaczków było gdzieś koło 30 w tych wszystkich klubach, które na terenie gminy Głubczyckiej działają. Odczytałem wszystkie nazwiska. Transmisję można obejrzeć też na stronie internetowej z tej sesji, na stronie internetowej gminy Głubczyce.
Dzień dobry Państwu. W minionym tygodniu, to jest od 15 do 21 czerwca, obsada stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach odnotowała łącznie 23 zdarzenia. To jest 5 pożarów, 15 miejscowych zagrożeń oraz 3 alarmy fałszywe. I tak oto w poniedziałek 15 czerwca około godziny 19:30 w Głubczycach na ulicy Jana Pawła II strażacy udzielali kwalifikowanej pierwszej pomocy 13-letniej dziewczynce, która poruszając się z grupą nagle osunęła się na chodnik. Ze wstępnych oględzin wynikało, że osoba ta jest przytomna, natomiast ma drgawki i wygląda na ogólnie osłabioną. Na miejsce zadysponowano natychmiastowo zespół ratownictwa medycznego, któremu przekazano poszkodowaną dziewczynkę. W miniony wtorek, 16 czerwca około godziny 20:30 w Debrzycy dwa zastępy strażaków z Państwowej, a również Ochotniczej Straży Pożarnej gasiły pożar ładowarki teleskopowej stojącej na poboczu drogi gminnej, która zapaliła się prawdopodobnie w wyniku awarii alternatora. Tego samego dnia, kwadrans przed godziną 23, strażacy zostali wezwani do pożaru w Tłustomostach. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zastępów z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej strażacy zastali wydobywający się dym z mieszkania na pierwszym piętrze budynku wielorodzinnego. Na miejscu działania gaśnicze prowadziły już dwa zastępy z OSP Baborów oraz jeden zastęp OSP Tłustomosty. Po przeprowadzonym rozpoznaniu stwierdzono, że w lokalu mieszkalnym paliła się wersalka oraz nagromadzone na niej ubrania. Na całe szczęście w wyniku tego zdarzenia i zaistniałej sytuacji nikt nie został poszkodowany, a do pożaru, który szybko został opanowany i ugaszony, doszło prawdopodobnie w wyniku pozostawienia na wersalce włączonego piekarnika elektrycznego typu Prodiż. W minioną środę, 17 czerwca około godziny 20:07 w Nowej Wsi Głubczyckiej strażacy gasili pożar składowanej na polu słomy. Tego samego dnia w Nowej Cerekwi na ulicy Młyńskiej ochotnicy z miejscowej jednostki oraz z OSP Kietrz usuwali z drogi gminnej spore ilości błota, które w wyniku gwałtownych opadów atmosferycznych spłynęły z pól, powodując zagrożenie w ruchu pojazdów. W miniony czwartek, 18 czerwca, strażacy z jednostki OSP w Baborowie przez ponad 3 godziny interweniowali na terenie kilku posesji w miejscowości Szczyty, gdzie w wyniku intensywnych opadów deszczu woda wdzierała się do budynków. Pracujący na miejscu ochotnicy układali wały uniemożliwiające dalsze zalewanie posesji, wypompowywali wodę z pomieszczeń, udrażniali przepusty wodne oraz studzienki kanalizacyjne. Tego samego dnia strażacy z OSP Tłustomosty wspomagali działania zarządcy drogi w udrożnieniu przejazdu na odcinku traktu pomiędzy Dzielowem a Rakowem, gdzie woda z błotem i kamieniami wlała się na jezdnię, uniemożliwiając przejazd pojazdów na obu pasach ruchu. Działania o podobnym charakterze prowadzili na terenie swojej miejscowości również strażacy z jednostki OSP Raków, którzy udrażniali zatkane przepusty, wypompowywali wodę z zalanych piwnic oraz usuwali błoto z drogi powiatowej.
Interwencji strażaków wymagało tego dnia również ulica Opawska w Baborowie, gdzie udrażniano studzienki kanalizacyjne i usuwano pozostałości z drogi. W miniony piątek 19 czerwca około godziny 17:40 zastęp strażaków z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej gasił pożar barakowozu, do którego doszło w Głubczycach na ulicy Rożnowskiej. Długotrwałe opady deszczu spowodowały to, że w niedzielę 21 czerwca około godziny 14:30 strażacy interweniowali w Głubczycach na ulicy Dworcowej, gdzie woda zalała kojec oraz część placu, na którym znajduje się przytulisko dla zwierząt. Tego samego dnia strażacy z jednostek OSP Zopowy oraz OSP Równe gasili pożar samochodu osobowego marki BMW, do którego doszło na terenie jednej z posesji w Gadzowicach. Do tragicznego w swych skutkach zdarzenia doszło w niedzielę 21 czerwca pomiędzy Zubrzycami a Lewicami. Skierowani około godziny 18:30 na miejsce akcji strażacy zastali przewrócony na dach samochód osobowy marki Volkswagen Touran znajdujący się w rzece Troja. Wewnątrz pojazdu znajdował się nieprzytomny, uwięziony kierowca. Strażacy przy użyciu narzędzi hydraulicznych wykonali dostęp do poszkodowanego. Po wydobyciu kierowcy z wnętrza pojazdu dokonano oceny czynności życiowych, których niestety nie stwierdzono. Poszkodowany został ewakuowany z rzeki i przekazany zespołowi ratownictwa medycznego. Obecny na miejscu akcji lekarz niestety stwierdził zgon mężczyzny, przekazując jednocześnie informację, że śmierć 22-latka nastąpiła prawdopodobnie kilkanaście godzin wcześniej. Ponadto w minionym tygodniu strażacy wypompowywali wodę z zalanej studni w Pomorzowiczkach, w zalanej piwnicy w Nowych Gołuszowicach, wyciągali auto osobowe z grząskiego błota w Wojnowicach, trzykrotnie usuwali powalone na drogi konary drzew w Baborowie na ulicy Głubczyckiej oraz na trasach Kietlice, Głubczyce, Sady oraz Klisino-Pomorzowice. To tyle informacji na dziś. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wiadomości już za tydzień.
Dzień dobry Państwu, jest mi niezmiernie miło uczestniczyć w tak pięknym geście, który chcemy przekazać Franciszkańskiemu Ośrodkowi Pomocy Dzieciom. Już podczas 14. edycji chcemy przekazać kwotę 2320 zł. Jest to nasze wsparcie w akcji Otwarte Serca. Zawsze powtarzam, że do mechanika chodzi młodzież, która nie tylko godnie reprezentuje naszą szkołę na zewnątrz, jeżeli chodzi o olimpiady, konkursy, ale również bardzo prężnie działa w wolontariacie. Dumni jesteśmy z tego, że możemy współpracować z księżmi franciszkanami i wszystkie te akcje, które odbywają się pod hasłem Otwarte Serca, są przy współudziale zacnej pani Marii Farasiewicz, która godnie reprezentuje naszą szkołę, ale również dużo robi dobrego na rzecz naszego miasta i na rzecz dzieci, które potrzebują pomocy.
Dziękuję bardzo. Szanowni telewidzowie, otóż gdyby nie życzliwość pana dyrektora Zespołu Szkół Mechanicznych Jana Łaty, akcje charytatywne Otwarte Serca nie mogłyby mieć miejsca. Otóż pan dyrektor wyraża zgodę, a potem te akcje są organizowane. Wszystko jest załatwione formalnie, proceduralnie, a koncerty charytatywne Otwarte Serca finalizujące akcje zgłoszone w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji w Warszawie. Szanowni Państwo, to jest 14. edycja tego szlachetnego przedsięwzięcia, które jest swoistą lekcją życzliwości, empatii, zrozumienia i otwarcia się na potrzeby innych. Od wielu lat koncerty charytatywne i towarzyszące im akcje dobroczynne Otwarte Serca dedykujemy właśnie potrzebom Franciszkańskiego Ośrodka Pomocy Dzieciom. Tegoroczna akcja, niestety przerwana i zdezorganizowana poniekąd przez pandemię koronawirusa, sprawiła, że zebrana kwota może nie spełnia wszystkich oczekiwań ojca, no niemniej jednak rozpoczęliśmy ją pod koniec lutego, a zaraz 13 marca miała miejsce tak zwana izolacja, więc generalnie do tego czasu udało nam się zebrać i w tak zwanym międzyczasie dotrzeć do uczniów, nauczycieli, absolwentów, sympatyków szkoły, pracowników, którzy otworzyli swoje serca i dołożyli tak zwane symboliczne cegiełki i stąd ta kwota, o której pan dyrektor wspomniał, 2320 zł. W tym miejscu pragnę również powiedzieć, że 1820 zł zebraliśmy w Zespole Szkół Mechanicznych. Szanowni Państwo, do naszej akcji dołączył się także pan Adam Dołham ze swoją firmą. Tak więc dziękujemy mu serdecznie za 500 zł, które ofiarował na remont Franciszkańskiego Ośrodka Pomocy Dzieciom. Przy tej okazji chcę również wspomnieć o Stowarzyszeniu Obywatelski Komitet Głubczyc, które również wsparło naszą akcję. Tak więc dziękuję wszystkim, którzy dołączyli się do tego szlachetnego przedsięwzięcia. I drogi ojcze, zanim pan dyrektor przekaże tę kwotę 2320 zł na ojca ręce, proszę o zabranie głosu.
Oczywiście ja, moi drodzy, bardzo chciałem podziękować oczywiście panu dyrektorowi, pani Marysi, ale wszystkim mieszkańcom Głubczyc, wszystkim ludziom dobrej woli, wszystkim, można powiedzieć, naszym przyjaciołom. Tak jak wielokrotnie podkreślałem, nasz Franciszkański Ośrodek Pomocy Dzieciom służy przede wszystkim nam wszystkim, tym naszym najmłodszym mieszkańcom, również troszeczkę starszym, ale także przede wszystkim ta piękna idea otwarte serca, ona, można powiedzieć śmiało, realizuje się w naszym ośrodku. Chcemy mieć te otwarte serca przede wszystkim na drugiego człowieka. I również młodzież naszych szkół, szczególnie tu też z mechanika, która nas wspomaga, Jak również wszyscy ludzie, którzy nam pomagają, moi kochani, wielkie, wielkie Bóg zapłać za to, że każdego roku naprawdę w tych koncercie Otwarte Serca uczestniczycie, że nas wspomagacie. Oczywiście największe podziękowanie dla organizatorów, ale wszystkim ja bardzo, bardzo chciałem podziękować. Czym się możemy odwdzięczyć? Przede wszystkim odwdzięczamy się naszą radością, naszym uśmiechem, uśmiechem naszych podopiecznych, a my oczywiście modlitwą i nieustanną pamięcią i prosimy dobrego Boga, by wam wszystkim błogosławił.
Dziękujemy bardzo. Ja jeszcze tutaj tuż przed wręczeniem owej kwoty, drogi ojcze, pragnę podziękować panu Marianowi Pospiszelowi i telewizji Pogranicze za to, że zawsze towarzyszy naszym szlachetnym akcjom charytatywnym i popularyzuje je, które są jednocześnie paranetycznym wzorem do naśladowania. Tak więc, panie Marianie, Bóg zapłać, a jednocześnie chcę powiedzieć, że jak państwo wiecie, z powodu pandemii koncert charytatywny, galowy koncert finałowy nie mógł się odbyć pierwszego dnia wiosny, z okazji zresztą tegoż przywitania wiosny, mimo że był zorganizowany. No cóż, mam nadzieję, że w przyszłym roku żadna pandemia już nie pokrzyżuje nam szlachetnych planów. Dziękuję serdecznie.
Ja również raz jeszcze dziękuję i panu Marianowi, ale przede wszystkim, moi drodzy, te pieniążki oczywiście idą na remonty, które są tak bardzo potrzebne. Udało nam się pokazać, co w zeszłym roku żeśmy wyremontowali, a w tym roku również ten czas pandemii, czas wakacyjny, no mimo że zajęcia były w internecie, były troszkę indywidualne, ale również będą remonty, chcemy kolejne sale jak najlepiej dostosować do potrzeb naszych podopiecznych, ale przede wszystkim też, żeby nam służyły. Bardzo jeszcze raz serdecznie Bóg zapłać i dziękuję. Zapłać.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W związku ze zbliżającym się terminem wywozu wielkogabarytów, który na naszym terenie będzie się odbywał 27 czerwca 2020 roku, pragnę Państwu przypomnieć informację o terminach wywozu odpadów wielkogabarytowych z zasobów Spółdzielni Mieszkaniowej w Głubczycach. Odpady wielkogabarytowe należy wykładać w dniach od 25 czerwca 2020 roku do dnia 26 czerwca 2020 roku przy miejscach gromadzenia odpadów. Bardzo Państwa proszę o przestrzeganie tego terminu związanego z gromadzeniem wielkogabarytów w miejscach gromadzenia odpadów, ze względu na to, że to jest termin dwudniowy przed wywozem, czyli przed dniem 27 czerwca 2020 roku i żeby tylko w tym okresie te gabaryty były wystawiane, przygotowane do wywozu. Drodzy Państwo, apeluję również o uprzątnięcie Wszelkiego rodzaju wielkogabarytów i nieskładowanie ich na drogach ewakuacyjnych, czyli na korytarzach, czyli na częściach wspólnych klatek schodowych oraz uprzątnięcie wielkogabarytów z dróg komunikacji ogólnej, czyli z piwnic, z przejść piwnic. Jeszcze jesteśmy przed terminem wywozu i bardzo proszę o uprzątnięcie tych wszystkich wielkogabarytów i z korytarzy, z części wspólnych i z piwnic. Drodzy Państwo, chciałabym jeszcze tutaj Państwu przypomnieć, że w miejscach gromadzenia odpadów są pootwierane furtki wejściowe do tych miejsc, są zdemontowane gdzieniegdzie zamki mechaniczne kodowane ze względu na to, że mamy epidemię i żeby ograniczyć kontakt wielu osób z tymi furtkami, z tymi otwarciami. Dziękuję Państwu ślicznie za uwagę. Do zobaczenia.
Na Lubelszczyźnie można spotkać niezwykłe okazy czarnych pszczół. Owady te szczególnie upodobały sobie ten region. Naukowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego chcą przygotować mapę występowania tych rzadkich owadów, które są pod ścisłą ochroną. Czarna pszczoła, czyli zadrzechnia czarnoroga, to rzadko spotykana pszczoła. Powróciła do naszego kraju po kilkudziesięciu latach nieobecności. A to za sprawą cieplejszego klimatu i bardziej łagodnych zim. Jak sama nazwa wskazuje, pszczoły są czarne. Jednak mają jedną charakterystyczną cechę. Mają piękne, błękitne skrzydełka, które bardzo ładnie mienią się w słońcu. Jest największą pszczołą na terenie Europy. Żyje w spróchniałych konarach i pniach drzew. Można ją też coraz częściej spotkać na terenach zamieszkałych. Jest mniej groźna od zwykłej pszczoły. Badaniem czarnej pszczoły zajęli się naukowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego. Obserwują ją w Wisznicach, gdzie jest kilka okazów. Chcą stworzyć mapę ich występowania. W Polsce w 2005 roku pszczołę tę uznano za wymarły gatunek. Obecnie czarna pszczoła powróciła do naszego kraju i jest pod ścisłą ochroną. Miło nam poinformować Państwa, że czarna pszczoła pojawiła się również w Głubczycach. Zadbajmy o nią. Jeszcze półtora miesiąca temu wydawało się, że nasza psina, czy też cyna, jak kto woli, zniknie z krajobrazu naszego miasta. A tu nagle wystarczyło, że trochę popadało i popatrzmy, nasza rzeczka ożyła na nowo. Miło popatrzeć na jej nurt.